Cześć, dzień dobry, z tej strony Najlepszy Gamer, witam was serdecznie, widzowie, w kolejnym filmie na moim kanale właśnie Najlepszy Gamer. W dzisiejszym odcinku z dziwnych trybów Roblox, w pierwszym odcinku poprosiłem was, żebyście zostawili jedną łapkę w górę, to dostaniecie grę, która jest dziwna. Jest to horror i dzisiaj właśnie w niego zagramy, czyli polowanie na Neko Cat Girl, czy jakoś tak. <clears throat> Dobra, bez żadnego zbędnego przedłużenia zagrajmy w tę jakże piękną grę. Ja oczywiście sobie od razu ściszę samego Robloxa, bo nie chcę. Wolałbym, żeby mnie było słychać jakkolwiek. No, mogę tak zostawić. I o Boże święty, boję się tej gry, naprawdę się boję. No i pierwszy raz w tę grę gram, nie? Zostawiliście łapkę w górę, to tak, to muszę teraz w nią grać. Jeden widz, nie pamiętam już niku, napisał mi, żebym w ogóle grał, żeby nie pokazywał, żebym grał w pełnym ekranie, znaczy się, żeby nie było widać paska zadań na dole oraz górnego paska i będę musiał coś z tym zmienić. Oczywiście nie teraz, bo na razie nie wiem, co z tym zrobić, ale... O, ja mogę biec. NPC, co robisz? Szukam koteczki. Więc pogłoski są prawdziwe. Sugeruję zapytać kogoś innego w okolicy. Powodzenia znalezienia jej, zanim to zrobię. No tak w ogóle to... Sugeruję pozostać na żywiołowej drodze, aby zapobiec zagubieniu się w lasu, nie wiadomo co leży poza tym obszarem. Ja coś tu masz w ogóle? Oj. Aha. Dobra, to jeszcze raz. To jeszcze raz, okej, dobra. Okay. Biegniemy jeszcze raz, szybko, pyk. Hopla, biegniemy. Yeah. Dobra. Nie zobaczę, z kursu idę dalej. Okej. No i oprócz tego lasu coś jest, bo tak ta gra jest naprawdę straszna. Aha. Dobra, to jednak musiałem chyba skręcić, bo...
Dobra, to jednak musiałem skręcić, bo widzę, że zostałem zabity przez koniec mapy. Fajnie. Fantastyczna gra. To chyba będzie szybka gra, naprawdę. Kolejny domek. Okej. Zobaczmy, co jest w tym domku. Halo? Można to jest to? Co? Gdzie ty ją kuźwa widziałeś, mordo? Ja nigdzie nie widziałem jej. A, to pewnie skrypt. Ja pierdzielę, jak się boję, nie? Kurna, ja się strasznie... Ja jestem strasznie strachliwy. Aha, i koniec mapy znowu. Fajnie. Tu gdzie ja mam? A, tutaj jesteś. Mów. Hello there, darling. Czy wiesz, gdzie jesteś? Jestem w twoim łóżku? Tak, to się też, panie. Teraz się możesz z nami bawić. Czujesz się trochę zestresowany, czy jakiś sposób mojego stresu, baw się? Co masz na myśli? <laughs> Wiesz, co mam na myśli, gra jest głupia. No, nie musisz zadawać tak wielu pytań. Pominę. Upewnij się, że dobrze się z tą... Jak się mną zaopiekujesz? Wszystko, co chcesz, może... Ja chciałbym, żebyś zaczęła. Tak? Czy chciałbyś tego? Zamknięta zawartość. Lub po zakupie karnetu odblokuj wszystkie dialogi. Mówię do Łowieckiej, aby zakończyć tę scenę. Aha, i to jest wszystko, tak? Aha. No. Aha. Aha. Czyli to jest... Czyli to jest ten cały horror, tak? A gdzie tu się kupuje tego całego Game Passa? Czy co to tam było? Ja bym jeszcze zobaczył w sumie jedną rzecz. Co by się stało, gdybym gdzieś spieprzył z tych lasów? Pójdę sobie tutaj. Mam nadzieję, że Slendermana nie spotkam. Nie, to jest koniec mapy po prostu. Aha, fajnie. Jakaś góra jest.
<clears throat> Tak, to jest koniec. To już nic więcej nie ma. Aha. Po cholerę ja się bałem. Gny. Fajnie, fajnie. To jest chyba tyle, raczej nic więcej nie mogę dodać. To jest na pewno tyle w tym odcinku, no. Powiem tak, bardzo przyjemna gra, bardzo się fajnie w nią grało, wiecie. Dobra, troszkę spodziewałem się czegoś innego. <clears throat> Kurna. <clears throat> Cholera. Dobra, to są w ogóle moje gry, które aktualnie lubię, to będę musiał sobie oglądać, bo to jest ciekawa gra. A to jest jakaś gra. A, dobra, już pamiętam, dobra. Jeśli chodzi o tą grę, czyli futrzane pomysły na strój. 50 subskrypcji i zagram w tę grę, ok? Dziękuję. Mam nadzieję, że to nie kolejny horror. To na 150 już się umawialiśmy, to ten. A Polish Car Driving, no to następnym jutro może w jutrzejszym odcinku zagram. Widzę, że jakaś aktualizacja była. Dawno nie grałem. Okej. No dobra, no to było wszystko w tym odcinku. No. Stawcie łapkę w górę, dajcie, polećcie ten film swoim rodzicom, przyjaciołom, bratu, psu, kotom, dziadkom, kuzynom, wszystkim. I no. Pa, pa.